Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś chcę, abyś zatrzymał się na chwilę i posłuchał. Nie słuchaj tylko uszami, ale także sercem, tą częścią siebie, która czuje, gdy coś jest większe, niż się wydaje. Od pewnego czasu próbuję zwrócić Twoją uwagę, wysyłając znaki, które być może umknęły Ci w natłoku codziennych spraw i zmartwień. Ale teraz, w tej chwili, ważne jest, abyś otworzył swoje duchowe oczy na to, co chcę Ci powiedzieć. Wiem, że codzienność bywa pełna pośpiechu, a Ty często czujesz się zagubiony wśród tylu obowiązków. Wiem, że tempo tego świata może oddalać nas od tego, co naprawdę ważne, ale teraz, w tym momencie, chcę przypomnieć Ci coś bardzo istotnego. Mówiłem do Ciebie. Nie tak dawno temu, kilka minut temu, wysłałem Ci wyraźny znak, ale być może go nie zauważyłeś. Nie obwiniam Cię, wiem, jak pełne rozproszeń potrafi być życie, ale teraz proszę, abyś uważnie mnie wysłuchał. Nie pozwól, aby to znów umknęło Twojej uwadze. Wiem, że jak każdy, masz chwilę zwątpienia i zmęczenia. Czasem czujesz, że odpowiedzi nie nadchodzą, że rozwiązania wydają się odległe, ale mówię Ci teraz, ufaj, to, czego szukasz, jest bliżej, niż myślisz. Znak, który dziś Ci wysłałem, jest wyjątkowy. Został przygotowany specjalnie dla Twojego serca. Choć może wydawać się prosty, ma głęboką moc, zdolną zmienić wszystko wokół Ciebie. Dlatego proszę, nie ignoruj tego, co dzieje się teraz. Nie pozwól, aby troski, które cię dręczą, odwróciły Twoją uwagę. Otwórz serce i dostrzeż, co do ciebie mówię. Być może nie zauważyłeś, ale dziś już przemówiłem do ciebie poprzez słowo, sytuację, a nawet prosty gest. Może to była rada od przyjaciela albo słowo, które przypadkiem usłyszałeś od kogoś. Nieważne, czy wydawało się małe i nieistotne, nic nie dzieje się przypadkiem. Komunikuję się z tobą w sposób, którego być może nie rozumiesz w pełni, ale wszystko ma swój cel. Kiedy to zrozumiesz, wszystko stanie się jaśniejsze. Życie, sytuacje, ludzie wokół ciebie, wszystko nabierze nowego znaczenia, ponieważ zaczniesz widzieć innymi oczami. Spójrz na to, co cię otacza, wszędzie są znaki, które mówią o tym, że z tobą rozmawiam. Działam w szczegółach, a moją obecność możesz dostrzec w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Nie musi wydarzyć się coś wielkiego, abyś mnie poczuł. Czasem jestem w tych małych chwilach, czekając, aż zwrócisz na mnie uwagę. Dlatego w tej chwili proszę, abyś otworzył oczy, odłożył na bok rozpraszające cię rzeczy i skupił się na mnie, bo chcę powiedzieć ci więcej. Każdą sekundę prowadzę cię, wysyłam znaki, drobne wskazówki, abyś czuł się otoczony opieką, miłością i bezpieczeństwem, ponieważ nigdy nie jesteś sam.
Wiem, że często czujesz się zagubiony. Czasami nie wiesz, jaki powinien być twój następny krok, czujesz, że kręcisz się w kółko. Ale teraz mówię ci z pełnym przekonaniem, jestem z tobą, zawsze byłem i zawsze będę. Nic nie dzieje się bez mojej zgody, a każdy twój krok, choćby wydawał się niepewny, jest starannie prowadzony przeze mnie. Być może droga nie jest teraz jasna, ale to nie znaczy, że się zgubiłeś. Uwierz, nigdy cię nie opuszczę. Jestem tym, który cię podtrzymuje, który cię wzmacnia, który nigdy cię nie porzuci. Czasami oczekujesz czegoś wielkiego, nagłej zmiany, wielkiej transformacji. Ale wiedz, że często zmiana zaczyna się od prostego gestu wiary. Wiary we mnie, wiary w to, co robię w twoim życiu. Gdy zaczynasz dostrzegać znaki, które ci daję, wszystko zaczyna się układać. Każdy krok, który robisz, każda decyzja, którą podejmujesz, przybliża cię do miejsca, w którym chcę, abyś był. Nieważne, jeśli droga wydaje się niepewna, wiem, co dla ciebie najlepsze. Zaufaj, nawet gdy wszystko wokół wydaje się chaotyczne. Nie opuszczę cię. Wzmacniam cię z każdym krokiem. Dziś mówię ci, że kilka minut temu wysłałem ci znak. Może to było słowo, które przypadkiem usłyszałeś, rozmowa z kimś, wiadomość, którą otrzymałeś i może zignorowałeś. Ale ja mówię do ciebie. Nie pozwól, aby hałas świata cię rozproszył. Zwróć uwagę na to, co cię otacza, ponieważ prowadzę cię, opiekuję się tobą. Nic nie dzieje się na próżno. Nawet jeśli tego nie rozumiesz, wszystko, co się dzieje, ma cel, a wszystko, co musisz wiedzieć, zostanie objawione w odpowiednim czasie. Teraz proszę cię o coś ważnego, otwórz swoje serce. Pozwól mi wejść i działać w twoim życiu. Nie martw się o to, by wszystko od razu zrozumieć, po prostu uwierz, że pracuję dla ciebie, nawet gdy tego nie widzisz. Gdy mi ufasz, pozwalasz mi działać z mocą. Nie musisz rozumieć każdego kroku, wystarczy, że uwierzysz, iż wiem, co robię. Nie spiesz się, aby zobaczyć wszystko rozwiązane natychmiast, uwierz, że każdy znak, który ci wysyłam, to krok w stronę tego, co już dla ciebie przygotowałem. Widzę dalej, niż jesteś w stanie dostrzec. Każdy szczegół, nawet ten, który wydaje się nieistotny, ma głębszy sens. Jeśli na to pozwolisz, zobaczysz, że coś niezwykłego objawia się z każdą chwilą. Łatwo jest poczuć, że wszystko wymyka się spod kontroli, jakbyś tracił panowanie nad swoim życiem. Ale ja znam to, co jest w tobie, nawet to, czego sam nie potrafisz wyrazić. W dniach, gdy wątpliwości cię pochłaniają albo strach przejmuje kontrolę, pamiętaj, że jestem blisko, bliżej, niż sobie wyobrażasz. Zwracam uwagę na każdą łzę, każdą myśl, każde ukryte w ciszy pragnienie. I nie tylko słyszę, ja działam.
Czas i sposób mogą teraz wydawać się niezrozumiałe, ale są kształtowane przez mądrość tego, który widzi dalej niż horyzont. Ile razy przechodziłeś przez coś, co wydawało się zbyt trudne, a jednak znalazłeś w sobie siłę, by iść dalej? To nie był przypadek. Gdy myślisz, że jesteś sam, ja objawiam się w tak prostych szczegółach, że czasami nawet ich nie zauważasz. Powiew wiatru, który przynosi ulgę, słowo, które porusza, spotkanie, które zmienia dzień. Nie potrzebuję wielkich gestów, by cię dosięgnąć. Przemawiam do ciebie w prostocie, bo właśnie tam serce słucha najlepiej. Wiem, że są dni, gdy patrzysz przed siebie i nie widzisz nadziei. Wydaje się, że problemy są większe, niż jesteś w stanie udźwignąć. Ale ja widzę w tobie siłę, której jeszcze sam nie rozpoznałeś. Nie stworzyłem cię po to, byś żył w ograniczeniu strachem czy okolicznościami. Jest w tobie tyle potencjału, który jeszcze nie rozkwitł, a ja jestem tutaj, by pielęgnować każdą część ciebie, nawet te, które wydają się wyschnięte. Uwierz, że najlepsze jest w przygotowaniu, nawet jeśli teraz wszystko wydaje się nieruchome. Masz ogromną wartość, a nic, co dzieje się w twoim życiu, nie wymyka się spod mojej opieki. Może się wydawać, że odpowiedzi przychodzą zbyt wolno albo drogi nie otwierają się w odpowiednim momencie, ale czas jest narzędziem, którego używam, aby budować w tobie to, co naprawdę się liczy. Gdy czekasz, ja pracuję w ciszy. Nic nie jest na próżno. Każdy element tej układanki znajdzie swoje miejsce we właściwym czasie. Moja obietnica nie polega na braku wyzwań, ale na sile, która nigdy nie zawodzi. Być może jesteś zmęczony czekaniem. Może twoje modlitwy wydają się odbijać echem w pustce. Ale chcę ci przypomnieć, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, ja działam. Niosę cię, gdy brakuje ci sił, podtrzymuję twoje kroki, gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać. Nie lekceważ znaków, które stawiam na twojej drodze, bo mają one moc przemiany twojego wnętrza i odnowienia twojej wiary. Dziś chcę, abyś wiedział, że jesteś kochany miłością, która przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Ta miłość nie zależy od tego, kim byłeś ani co zrobiłeś, ale od tego, kim jesteś, kimś wyjątkowym, starannie zaplanowanym i głęboko ukochanym. Nie pozwól, aby trudności sprawiły, że o tym zapomnisz. W dobrych dniach cieszę się razem z tobą. W trudnych dniach niosę cię na swoich ramionach. Uwierz, przed tobą jest jeszcze tak wiele do przeżycia. Odpowiedzi są w drodze, siły są odnawiane, a błogosławieństwa, o których nawet nie śniłeś, czekają na ciebie. Nie zatrzymuj się teraz. Otwórz swoje serce na tę prawdę i pozwól jej przeniknąć całe twoje jestestwo. Nie jesteś w tym sam. Kroczę obok ciebie w każdej chwili, w każdej decyzji, w każdej chwili zwątpienia. Napisz w komentarzu, moja siła pochodzi od Boga.
Tak często czujesz się bezradny, jakby ciężar Twoich zmagań przewyższał Twoją siłę. Ale mówię Ci z całą miłością, jaką do Ciebie mam, nic z tego nie jest pominięte. Każda łza, każdy ból, każda cicha prośba, którą wysyłasz w swoich myślach, jest przede mną. Widzę Cię. Znam Twoje walki i rozumiem głębię Twoich marzeń, nawet tych, których boisz się ujawnić. Nie ma nic, co wymknęłoby się spod mojej troski. Myślisz, że jesteś sam, gdy wszystko wydaje się rozpadać, ale chcę, abyś poczuł, działam na Twoją korzyść. Może teraz wydaje się, że nic się nie zmienia, że odpowiedzi są daleko, ale buduję dzieło kawałek po kawałku. Nie rozpaczaj z powodu tego, czego Twoje oczy jeszcze nie widzą, ponieważ to, co przygotowuję dla Ciebie, wykracza poza Twoje obecne zrozumienie. Nie pozwoliłbym Ci stawić czoła temu wszystkiemu, gdybym nie miał dla Ciebie czegoś wyjątkowego. Jesteś silniejszy, niż myślisz. Ta siła, którą tak często wydaje Ci się, że jej brakuje, została przeze mnie włożona w Twoje serce. To ta sama siła, która sprawia, że wstajesz w trudne dni i stawiasz czoła temu, co wydaje się niemożliwe. Ale pamiętaj, że nie musisz dźwigać wszystkiego sam. Jestem tutaj, aby zdjąć z ciebie ciężar, aby dać ci odpoczynek, gdy zmęczenie wydaje się cię pochłaniać. Dlaczego wciąż ograniczasz samego siebie? Stworzyłem cię z wielką troską, myśląc o każdym szczególe twojej osoby. Jesteś wyjątkowy. Nie ma znaczenia, ile razy upadłeś, ile razy myślałeś o rezygnacji, czy jak bardzo zniechęcenie próbowało cię powalić. Wierz mi, twoje życie ma niezwykłą wartość. Jest w tobie tak wiele, co jeszcze nie zostało odkryte, ale ja to widzę. Wiem. Wierzę w potencjał, który nosisz w sobie. Kiedy strach zacznie wkradać się do twojego serca i przekonywać cię, że nie ma wyjścia, pamiętaj, że jestem z tobą. Oddaj mi swoje troski, swoje pytania, swoje wątpliwości. Nie musisz wszystkiego teraz rozumieć. Wystarczy, że zaufasz i pozwolisz się poprowadzić. Znaki, które umieszczam na twojej drodze, mogą nie przynosić natychmiastowych odpowiedzi, ale są sposobem, w jaki pokazuję ci, że dbam o każdy szczegół. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, to okazja, aby coś większego objawiło się w twoim życiu. Nie mówię, że będzie łatwo. Wiem, że są dni, gdy wszystko wydaje się cię przytłaczać, ale to właśnie w tych chwilach jestem najbliżej, niosąc cię na rękach, gdy twoje siły zdają się znikać. Chcę, abyś poczuł pokój, który tylko ja mogę dać. Pokój, który nie zależy od okoliczności, ale rodzi się z pewności, że jesteś nieustannie pod moją opieką. Wszystko, co przeżywasz, ma swój cel.
Może być trudno to dostrzec teraz, ale ja widzę całość, początek i koniec. Nic nie dzieje się na próżno. Chcę Ci przypomnieć, że jesteś kochany bezwarunkowo. Nie ma błędu ani porażki, które mogłyby zmienić to, jak bardzo mi na Tobie zależy. Nie ma znaczenia, ile razy czułeś, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie potrafisz osiągnąć swoich pragnień lub że jesteś zagubiony. Moja miłość do Ciebie jest większa niż jakakolwiek przeszkoda. Jest stała, wierna i nigdy się nie wyczerpie. Jeśli dziś czujesz, że nie masz siły, by iść dalej, porozmawiaj ze mną. Nie potrzebujesz idealnych słów ani szczegółowych wyjaśnień. Po prostu otwórz swoje serce. Pozwól mi wejść i przemienić to, co nosisz w środku. Jestem gotów dać Ci wszystko, czego potrzebujesz, abyś mógł iść dalej. Pracuję nad każdym szczegółem, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Na wszystko jest właściwy czas, a w odpowiednim momencie zobaczysz, że każda sytuacja, którą przeżyłeś, miała swój cel. Nie spiesz się. Odpocznij w pewności, że realizuję swoją obietnicę. Napisz w komentarzu, przyjmuję opiekę Boga. Jestem tym, który wszystko może, tym, który przemienia łzy w pocieszenie, ból w siłę, a ciemność w światło. Nic, z czym się zmagasz, nie jest dla mnie niewidzialne. Widzę każdy szczegół, słyszę każdy cichy szept Twojego serca. Widzę Cię. Znam Cię na wskroś i jestem tutaj, przy Tobie, by Cię wspierać. Dziś mówię Ci, że nie ma bólu, którego moje ręce nie mogłyby uleczyć. Tym, którzy cierpią z powodu chorób, tym, którzy odczuwają ciężar zmęczonego ciała lub wyczerpanego umysłu, przynoszę uzdrowienie. Nie tylko uzdrowienie, które usuwa ból fizyczny, ale to, które dotyka duszy, odnawiając ją całkowicie. Chcę, abyś wiedział, że każda komórka Twojego ciała może zostać odnowiona dzięki mojej dobroci, że to, co dziś wydaje się nieprzekraczalną barierą, może zostać usunięte mocą mojej miłości. Nieważne, jak wielkie jest Twoje cierpienie, jestem Bogiem, który uzdrawia w pełni i przywraca wszystko. Nie ma bólu, którego nie mógłbym dotknąć, ani łzy, której nie mógłbym osuszyć. Jeśli zmagasz się z problemami finansowymi, jeśli czujesz, że wszystko wymyka się spod kontroli, wiedz, że jestem Bogiem, który zaopatruje. Nie pozwalam, aby którekolwiek z moich dzieci pozostało bez pomocy. Tak, są chwile trudności, ale są także chwile obfitości i zawsze przygotowuję to, czego potrzebujesz. Wiem, że trudno jest czekać, że serce wypełniają troski, ale proszę Cię, zaufaj mojej opiece nad Tobą. Drzwi, które wydawały się zamknięte, mogą zostać otwarte w sposób, którego się nie spodziewasz. Nie patrz na niedostatek, lecz na moją wierność. To, czego potrzebujesz, jest już przygotowywane, a wkrótce zobaczysz, jak drzwi zaopatrzenia otwierają się przed Tobą. Ja nie zawodzę, nigdy nie zawodzę.
Widzę również tych, którzy walczą z ciężarem lęku, strachu i smutku. Ta walka jest często cicha, ale dla mnie nie jest niezauważalna. Wiem, jak serce może wydawać się puste, a siły niewystarczające. Ale chcę wypełnić każdą przestrzeń udręki moim pokojem. Tym pokojem, który nie zależy od okoliczności, lecz pochodzi ode mnie jako dar, który uspokaja Twoją duszę. Pozwól mi przynieść ten pokój do Twojego serca, pozwól mu spocząć we mnie, wiedząc, że mogę uciszyć wiatry i burze w Twoim umyśle. Nie ma pustki, której moja miłość nie wypełni. Tak łatwo w pośpiechu dnia zapomnieć, że jestem przy Tobie. Ale jestem w każdym szczególe. W powiewie wiatru, który dotyka Twojej twarzy, w niespodziewanym uścisku, nawet w słowach, które pojawiają się w ciszy. Te chwile nie są przypadkowe, są znakami, że troszczę się o Ciebie. Nie chcę, abyś czuł się samotny. Miłość, którą mam do Ciebie, nigdy nie zawodzi. Jestem z Tobą w każdym kroku, każdego dnia. Moja obecność jest stała, niezależnie od tego, gdzie jesteś lub z czym się zmagasz. Jestem Twoim schronieniem, Twoją siłą, Twoim pokojem. Możesz się zastanawiać, dlaczego odpowiedź zwleka, dlaczego nie widzisz natychmiastowej zmiany. Mój czas różni się od Twojego, ale moja wola jest doskonała. Gdy czekasz, wzmacniam Cię, przygotowuję i kształtuję Twoje serce na coś większego. Nic, co przeżywasz, nie jest na próżno. Każda łza ma swój cel, a każde oczekiwanie to szansa na wzrost. Wiem, że czekanie może być trudne, ale nie poddawaj się. Każdy dzień oczekiwania to okazja, by zobaczyć moje działanie, nawet jeśli w sposób, którego nie rozumiesz. Mój plan dla Ciebie jest w toku i jest dobry. Dbam o wszystko i o wszystkich, którzy mi ufają. Chcę, abyś przyniósł mi wszystko, co Cię dręczy. Nie zatrzymuj swoich trosk, swoich niepewności. Pozwól, abym się nimi zajął. Nie musisz teraz znać wszystkich odpowiedzi. Po prostu otwórz swoje serce i pozwól mi działać w każdej sferze Twojego życia. Nie ma ciężaru tak wielkiego, którego nie mógłbym unieść za Ciebie. Zaufaj, że wiem, co jest najlepsze, że działam na Twoją korzyść, w ciszy lub w widoczny sposób. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, wystarczy, że zaufasz. Wzywam Cię, abyś podniósł oczy i rozpoznał, że dzieje się coś większego. Może teraz nie rozumiesz wszystkiego, ale jestem tutaj, działając. Odpowiadam na Twoje modlitwy, nawet te, o których myślałeś, że zostały zapomniane. Chcę, abyś wiedział, że nigdy nie opuszczam moich dzieci. Może się wydawać, że jestem daleko, ale moja ręka jest wyciągnięta, czekając, aż ją uchwycisz. Niezależnie od tego, gdzie jesteś, zawsze jestem blisko, gotów pomóc, podnieść i o Cię. Napisz w komentarzu, wierzę w uzdrowienie od Boga. Niech to wyznanie stanie się Twoją dzisiejszą modlitwą, sposobem na potwierdzenie Twojej wiary w moją moc, zdolną przemienić każdą sytuację w zwycięstwo.
Wiesz, że uzdrowienie, którego szukasz, jest w Twoim zasięgu. Nie wątp, ponieważ moja moc jest zawsze dostępna dla tych, którzy wierzą. Jestem tym, który może zmienić każdą sytuację, przynieść uzdrowienie ciału, o duszę i dać pokój sercu. Jestem Bogiem, który wszystko może i nigdy nie zawodzi. Jestem Twoim fundamentem, Twoją trwałą skałą, Twoim bezpieczeństwem pośród każdej burzy. Nie ma znaczenia, jak bardzo świat się zmienia, jak niestabilne są okoliczności, ja pozostaję niezachwiany. Gdy wszystko wydaje się rozpadać, skieruj swój wzrok na mnie, bo we mnie znajdziesz stabilność. Czyż nie powiedziałem Ci wcześniej, że mój pokój przewyższa wszelkie zrozumienie? Ten pokój jest nie do wyjaśnienia, ale jest prawdziwy. Nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz, bo pochodzi prosto z mojego serca do Twojego. Gdy wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, pragnę, abyś odczuł moją obecność otaczającą Cię jak niewidzialny płaszcz, który chroni przed rozpaczą i daje siłę, by iść dalej. Jeśli Twoje dni były trudne, chcę, abyś zbliżył się jeszcze bardziej do mnie. Nie tylko po to, by szukać rozwiązań, ale by znaleźć pocieszenie. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, bo to ja podtrzymuję wszystko. Po prostu zaufaj mojej miłości, tej miłości, która nigdy nie zawodzi, która nigdy się nie chwieje. Nawet gdy wszystko wydaje się niepewne, moja ręka zawsze jest nad Twoją, prowadząc Cię drogą, której może jeszcze nie rozumiesz, ale która prowadzi do zwycięstwa. Kiedy wołasz do mnie, ja słyszę. Każde Twoje słowo jest cenne, każda myśl skierowana do mnie niesie głębokie znaczenie. Nawet gdy Twoje usta milczą, ale serce krzyczy, ja rozumiem. Moje ręce są zawsze wyciągnięte do Ciebie. Nie ma modlitwy, która przeszłaby niezauważona, nie ma wołania, które bym zignorował. Wszystko dociera do mnie, a w moim czasie odpowiedź nadejdzie. Mój czas jest doskonały, ani nie za późny, ani nie za wczesny. Po prostu zaufaj i idź dalej. Chcę, abyś zbudował swoje życie na tym fundamencie. Nie polegaj na rzeczach, które się zmieniają lub które mogą zostać ci odebrane. Oprzyj swoje serce na pewności, że jestem niezmienny. Gdy pokładasz we mnie swoje nadzieje, nie ma wiatru, który mógłby cię obalić. Nawet gdy wyzwania wydają się wielkie, jeszcze większa jest moja troska o ciebie. Moim pragnieniem jest, abyś zaufał całkowicie, abyś powierzył mi każdą sferę swojego życia. To, co ukrywasz, bojąc się, że nie znajdzie rozwiązania, przynieś mi. Nie trzymaj swoich bólu, frustracji, lęków tylko dla siebie. Każda część ciebie jest dla mnie ważna. Opiekuję się tobą, nawet w chwilach, gdy myślisz, że jesteś zagubiony. Nawet gdy świat próbuje cię przekonać, że nie ma wyjścia, ja przygotowuję drogę dla ciebie. A dla tych, którzy dźwigają troski większe, niż są w stanie unieść, mówię, nie jesteś sam. Moja obecność jest twoją siłą, moja miłość jest twoim schronieniem. W moim głosie jest pokój, w moim dotyku bezpieczeństwo.
Jestem tutaj, aby Cię podnieść, podtrzymać i pokazać, że nie ma rzeczy niemożliwych dla mnie. Ciężar, który niesiesz, nie musi być dźwigany tylko przez Ciebie. Pozwól, że Ci pomogę, bo moja siła wystarczy, by unieść to, czego Ty nie możesz. Nie ma znaczenia, jak duże jest wyzwanie, ani jak głęboki jest zniechęcenie. Nie ma znaczenia, ile razy upadłeś lub myślałeś o poddaniu się. Ja nie rezygnuję z Ciebie. Moja miłość nie zależy od Twoich osiągnięć, lecz od mojej istoty. A moją istotą jest kochać Cię, troszczyć się o Ciebie i być przy Tobie w każdych okolicznościach. Chcę Cię teraz o coś poprosić, potwierdź swoją wiarę. Nie tylko słowami, ale i czynami. Przyjdź do mnie z szczerością, z otwartym sercem. Nie ma znaczenia, że są dni, gdy czujesz, że Twoja wiara jest mała. Nawet najmniejszy gest, gdy jest wykonywany z miłością i zaufaniem, dociera do mnie jak miła woń. I to mnie cieszy, bo pokazuje, że nawet pośród wątpliwości nie przestałeś wierzyć. Pamiętaj, że jesteś dla mnie cenny. Każdy Twój krok jest uważnie obserwowany, każdy Twój wybór jest śledzony moim miłującym wzrokiem. A gdy poczujesz, że popełniłeś błąd, że ciężar winy lub wstydu chce cię oddalić, pamiętaj, że jestem Bogiem przebaczenia, tym, który cię woła z powrotem i odnawia. Nie ograniczaj się swoimi własnymi granicami. Widzę więcej, niż ty możesz dostrzec. Znam potencjał, który w tobie umieściłem. Uwierz w to, co mogę uczynić przez twoje życie. Nawet jeśli inni nie dostrzegają twojej wartości, ja widzę cię takim, jakim naprawdę jesteś. Dla mnie jesteś arcydziełem, odzwierciedleniem mojej miłości i kreatywności. Napisz w komentarzach, znajduję pokój w Bogu. Niech to będzie twoja deklaracja, twoje zobowiązanie, by szukać mojej obecności ponad wszystko. Niech te słowa nie tylko zabrzmią na papierze, ale też głęboko w twoim wnętrzu. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Subskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę przesyłać do twojego serca. Razem umocnimy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz otoczony opieką, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.